Gormiti, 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 Gormiti. Blady strach padł na gorm, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.
Przypływ.
A, już niedaleko, chłopaki. Jestem pewien, że będziemy u celu już za chwilę. Zbliżamy się.
A tak właściwie to do czego się zbliżamy? Dobrze wiesz, że nie lubię niespodzianek.
A ja tam nawet je lubię. Ale jeśli pakujemy się w kłopoty, to wolałbym o tym wiedzieć.
Chwila, wy też to słyszycie? To przypomina odgłosy zabawy.
Tasaru, przestań wreszcie i powiedz, gdzie jesteśmy!
To festyn leśnego plemienia. Dla uczczenia obfitych zbiorów.
Czyli zdążyliśmy akurat na imprezkę, tak?
Dokładnie tego nam trzeba. Po tym, co przeszliśmy, nie mam nic przeciwko kilku chwilom odpoczynku.
Też chętnie odsapnę i się trochę pobyczę, ale mam dziwne wrażenie, że oni raczej wcale nie odpoczywają.
A?
Mam rację czy nie?
Nie bardzo. To tak zwane leśne igrzyska. Zdrowa rywalizacja. Nic więcej. Na przykład boks.
Albo wyścig po kłodach. Lub bieg z przeszkodami. Po festynie wybiera się zwycięzcę i ogłasza go największym zawodnikiem w królestwie.
Największym w królestwie?
A?
Czyli ma się rozumieć w całym Gorm, tak? Bo ja też chciałbym wziąć w nich udział.
Daj spokój, Agrom. Myślisz, że zapasy z krzakami naprawdę są godne księcia Gorm lub któregokolwiek z władców sił natury?
A to co miało znaczyć?
Hmm. Odpowiadając na twoje pytanie, Noktysie, oczywiście, nawet jeśli któryś z nich oberwie.
Daj spokój, te zawody są tylko po to, żeby wyładować napięcie.
Zgadza się, ale traktujemy je bardzo poważnie, dlatego musicie zachowywać się godnie i należycie, tak?
Atakują nas! O! Zostaliśmy zaatakowani! Na pomoc!
Ha, ha. Moce wody, objawcie się!
Quatenus Wizor!
No to po imprezce.
Jak to po imprezce? Nawet nie zacząłem imprezować. Czy wy też macie dziwne wrażenie, że to sprawka Magora?
A niby kogo innego?
To tak zwane womiki, czyli najbardziej wredne, dzikie i bezlitosne ze wszystkich wodnych plemion.
Co ty mówisz? Przecież to ty jesteś władcą wszystkich wodnych plemion, powinny cię słuchać. Każ im natychmiast przestać!
Nie, Tasaru, nie należy ich mylić z moim ludem. Womiki to wściekłe, okrutne i bezduszne bestie.
Jak myślisz, po co tutaj przybyły?
Nie mam bladego pojęcia, ale gorzko pożałują, że się tu znalazły.
Zaczekaj, Piron, przestań! Zobacz! Nawet się nie bronią! Wydają się bardziej przestraszone niż wściekłe.
Ech, masz się za eksperta w dziedzinie wody?
Moce ziemi, objawcie się! Hola, hola, Piron! Nie dam tak sobą pomiatać! Rozumiemy się?
Masz przestać obrażać Królestwo Wody!
Wiesz co, Piron? Masz fatalne nastawienie. I nie będę tego dłużej znosić. Pora to wyjaśnić.
Hmm.
Oni się będą okładać, a tymczasem te wodne bestie zniszczą twoją wioskę.
Sam już nie wiem, Noctis. Nie chciałbym, żeby moje plemię spotkało coś złego, ale może Agrom ma rację.
Cóż, w tym przypadku zgadzam się z Pironem. Myślę, że zaatakują.
Zanim podejmiesz decyzję, radziłbym spojrzeć na nie jeszcze raz. Piron! Odpływają! Odpłynęły!
No dobra, kryzys zażegnany, a teraz usiądźmy i spokojnie pogadajmy.
Strata czasu, gadając nic nie wskuramy. Powinniśmy dogonić womiki i je wszystkie zniszczyć.
Zaczekaj, olbrzymie, spokojnie. Musimy się dowiedzieć, dlaczego się tutaj zjawiły i czy się nie kroi za tym jakaś grubsza sprawa.
Agrom ma rację. Niebezpieczeństwo na razie minęło.
Jesteście pewni?
Zastanów się przez chwilę, przecież specjalnie nie zrobiłyby nam krzywdy. I nie wiemy, dlaczego tu przybyły.
Ale ja wiem, że womiki to wredne stworzenia i należy je wytępić. Możemy je jeszcze złapać, chłopaki. Który idzie ze mną?
Nikomu już nic nie grozi. Wyluzuj, stary. Przyprowadziłem was na festyn, żebyście mogli się odprężyć. Spróbujmy się nacieszyć spokojną chwilą i tym, że nie musimy się znowu bić.
Hmm?
Ho, ha, ha. Tak! Aha! Hej!
Woohoo!
<laughs> Nieźle!
Woohoo!
No to jak, już ci trochę lepiej? Zacząłeś się wreszcie bawić?
Można tak powiedzieć. Poza tym, jak tu się wściekać, widząc coś tak komicznego?
<laughs> Oho, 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 oho! <laughs> Tak!
Tasaru tańczy w ten sposób w miejscu publicznym? Jest naprawdę dużo odważniejszy, niż go o to podejrzewałem.
Albo po prostu nie ma poczucia rytmu, co było raczej do przewidzenia.
A mogę zapytać, chłopaki, co i gdzie do tej pory robiliście?
Noctis wyzwał mnie na pojedynek wrzutki. Był przekonany, że mnie pokona. Ale się bardzo zdziwił. Zresztą nie wiem, po co to zrobił, bo wszyscy dobrze wiedzą, że to ja mam z nas najlepszego cela.
Może i masz najlepszego cela, ale na ziemi. Bo kiedy tylko czuję wiatr na plecach, jestem nie do pokonania.
W takim razie, który z was wygrał?
Eee, obydwaj spudłowaliśmy.
Beznadziejni byliby z nas leśni wojownicy. No a już ty z pewnością.
Przyjaciele, w naszych konkurencjach siła fizyczna wcale nie jest najważniejsza, tylko liczy się dobra zabawa. Wygrana czy przegrana nie mają żadnego znaczenia. Jesteśmy tu dla wspólnej rozrywki, dlatego zmieńcie nastawienie.
No i kto by pomyślał? Zawsze sądziłem, że leśni gormici bez przerwy chcą ze wszystkimi walczyć, a tu okazuje się, że jest inaczej.
Ha?
Cicho, wy też to słyszycie?
Nie.
Dźwięk dochodzi z oceanu, ale może tylko ja go słyszę. Chodźmy.
Co to może być? Więcej womików?
Niezupełnie.
O, o! Woda szybko się podnosi. I to bardzo.
O! O! A! To tsunami!
Agrom!
Nic mi nie jest, ale czy ktoś widział Noctisa?
Jesteś cały?
Owszem, jestem cały przemoczony, jeśli o to pytasz. A co z Tasaru?
Tasaru, pomóc ci, czy dasz sobie radę?
Poradzę sobie. Womiki atakują moje plemię!
W takim razie wszyscy musimy się przemienić, żeby im w tym przeszkodzić i to szybko! Ach. Moce ziemi, objawcie się!
Moce powietrza, objawcie się!
Moce wody, objawcie się!
Na pomoc, błagam, niech ktoś nam pomoże, ratunku, niech ktoś nas uratuje!
Pomoc jest już w drodze. Tasaru, jesteś gotowy?
Ja zawsze jestem gotowy! Siarczysty liść!
Czysty liść!
Już wszystko dobrze, skarbie.
A gdzie się podział nasz kamienisty łeb?
Jestem tuż za tobą! Skalna kula! Wejdźcie wszyscy jak najwyżej!
To niesprawiedliwe, tylko wy macie ubaw.
Myślisz może o tym, co ja?
To zależy od tego, o czym właśnie myślisz.
Mistrz List! Sytuacja opanowana.
Dobra robota! To jak potraktujemy je na koniec?
Złamiemy je skalnym kołem!
Rock and roll!
Rock and roller!
Ha! Właśnie tak to się robi! Widzę, że po raz kolejny udało nam się oddalić zagrożenie i na pewno wszyscy w wiosce są bezpieczni. Teraz trzeba jeszcze posprzątać.
W takim razie zjednoczę się z wodą, przeniknę do fali i każę jej odpłynąć tam, skąd przybyła.
Miejmy nadzieję, że to podziała.
Jeśli komuś ma się to udać, to tylko władcy wody. Chociaż nie muszę mieć racji. A?
O, o.
Piron, żyjesz? Co się stało, stary?
Nie mogę się połączyć, bo z wodą dzieje się coś nienaturalnego.
Czułem, że tak właśnie powiesz. Prawa natury zostały zachwiane. Dowiem się wreszcie, o co tutaj chodzi.
Agrom! Agrom! Czy on oszalał? Przecież zatonie!
I wydaje mi się, że właśnie taki ma zamiar.
Oby tylko wiedział, co robi.
Dlaczego? Zwykle to nie ma znaczenia.
Mam nadzieję, że wiem, co robię. Popłynę do tamtej jaskini, z której wypływają bąbelki. Odczepcie się ode mnie! Zostawcie mnie! Ech. Co to jest? Jaja? Trafiłem do wylęgarni womików? Dzieje się tutaj coś dziwnego. Ale z drugiej strony, tutaj wszystko jest dziwne. Wiedziałem! Womiki nie pojawiły się bez powodu, tak jak podejrzewałem. Firespitter!
To znowu ty? Miło, że się pojawiłeś. Nie sądzisz, że to wprost idealny dzień na podwodny pochówek władcy Gorm?
A więc to twoja sprawka! Przekopałeś się do wylęgarni womików i zacząłeś tłoczyć do niej lawę! Niszczysz w ten sposób ich środowisko i doprowadzasz je do wściekłości!
<laughs> Brawo, kamyczku! Widzę, że jednak masz umysł zamiast piachu.
A zaraz ci pokażę coś jeszcze! Ah!
Od naszego ostatniego spotkania sporo się nauczyłeś, ale i tak cię zniszczę! Spokojnie, zrobię to prawie bezboleśnie.
<laughs> Będziesz się musiał bardziej postarać, zapałko! Ha!
Lepiej uważaj! Sklepienie jest niestabilne! Jedno uderzenie i może przygnieść nas obu!
Więc się nie ruszaj, ty skalniaku!
A!
Widzę też, że jesteś trochę szybszy niż ostatnim razem. Czyżby strach dodał ci sił?
To nie żaden strach, tylko umiejętności, które zdobyłem podczas treningu z przyjaciółmi!
Fakt! Wy, wielcy władcy Gorm, lubicie ze sobą współpracować, ale do mnie to nie przemawia!
A! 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 Puszczajcie mnie! Jestem po waszej stronie, bando makreli!
To znowu te bestie? Przecież je przegoniliśmy!
Próbowałem was ostrzec. Womiki to największe plugastwo morza i trzeba je wytępić.
Nie masz racji! To Firespitter! Podgrzewa wodę, co sprawia, że womiki gotują się ze złości!
A? Fire Spitter?
Fire Spitter?
Zadarłeś z niewłaściwym ludem, rogaczu, i gorzko tego pożałujesz.
Nie boję się ani was, ani waszych dziecięcych pogróżek, śmieszni władcy Gorm! Podobno macie tu dzisiaj festyn, tylko dlaczego nikt mnie nie zaprosił?
Ratunku, niech ktoś mi pomoże! O, na pomoc!
O nie, to fatalnie.
Wygląda na to, że mój lud zamierza się poddać.
<laughs> Te leśne tchórze boją się ognia jak niczego innego. To będzie łatwizna, spalę ich na popiół! He?
Nic z tego!
Sunscreen!
Sunscreen!
Wiadomo, że nasz drogi Firespitter nie jest pojętnym uczniem. Dajmy mu nauczkę! Myślicie, że ma już dosyć?
Nie dam się pokonać przedszkolakom!
Jesteśmy w stanie odpowiedzieć na każdy twój ruch. No dalej, Piron, zafunduj mu prysznic.
Bardzo chętnie.
Noctis, pora zdmuchnąć tę świeczkę.
Genialny pomysł, stary! Powietrzny wir!
No to który z nas go wykończy, panowie?
Przypomniał mi się stary mędrzec, który mawia, że najlepszy atak to... dobra obrona.
Mam tego dosyć!
Z pewnością mamy nad nim przewagę, ale do zwycięstwa jeszcze daleko. Jeśli mamy go w końcu pokonać, to musimy odwrócić przypływ.
Quatenus Visor! Podczas gdy wy bawiliście się z Firesplitterem, ja znalazłem w lesie mojego ukrytego leśnego przyjaciela o imieniu Groot.
Naprawdę sądzisz, że on potrafi pokonać Firespittera?
Ogień jest naturalnym wrogiem lasu. Groot z przyjemnością szybko się z nim rozprawi.
Puść mnie, ty przerośnięty krzaku!
To tam!
Groot, wrzuć go z całej siły do tamtej jaskini!
Przyznam szczerze, że jeszcze długo nie będę za nim tęsknić, a wy?
Eee.
A?
Jak womiki?
Znowu zachowują się normalnie i nie stanowią zagrożenia.
Czuję, że pokój powraca do morza.
Jak widać, womiki też są szczęśliwe.
Koniec końców nie okazały się takimi strasznymi bestiami, za jakie je miałeś.
Masz absolutną rację. Zostały sprowokowane i zmuszone do przemocy. Ech, ty również miałeś rację. <laughs> Nie sądziłem, że jestem aż taki przesądny.
Wiesz, nie musisz przepraszać, bo chyba wszyscy się dzisiaj nauczyliśmy, że pozory mogą mylić, nawet gdy chodzi o własnych ziomków.
Myślę, że świetnie się dzisiaj spisaliśmy.
Pomimo tej kłótni,
Hej!
Działaliśmy razem jak zespół.
ufaliśmy swoim możliwościom i sobie nawzajem.
Królestwa Gorm już zawsze będą potrzebować naszej pomocy i ochrony. Wniosek z dzisiejszego dnia jest prosty. Musimy współpracować, jeśli mamy wypełnić przeznaczenie.
Agrom brzmi czasem zupełnie jak stary mędrzec.
A? Co miałeś na myśli? Mówię jak stary... O, o, o.
A?
O, błagam pomocy! Szybko! Pomóżcie mi, zanim skonam z nudów. Hmm? Przed nami kolejna misja! Super imprezka! Mm.
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria i dialogi Krzysztof Pieszak. Wystąpili Przemysław Wyszyński, Otar Saralidze, Józef Pawłowski, Jakub Szydłowski, Grzegorz Pawlak i inni.
Tam, gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.